Tam dobrego będzie, bo coś tam się świeci. Na kartę Gold Vault i zobaczymy, co tutaj trafimy.
Zachęcam zostawić suba i obserwację na TikToku.
Siemano, siemano, to ja Majox i dzisiaj otworzymy sobie puszkę y, od Topps y, z zawodnikami F C Barcelony. Y, puszka jest w miarę fajnym stanie, rogi są tutaj ugięte, y, ale jak mówię teraz, y, puszka ogólnie jest w nienaruszonym stanie i karty też są jeszcze nieotwarte. Zobaczymy, co tutaj wpadnie. Mamy tutaj trzydzieści pięć kart, dwie numerowane i jedną y, mamy szansę na autograf. Jeden. Mam nadzieję, że jakiś fajny limicik wpadnie, bo autograf z takich puszek to jest bardzo ciężki. Yy, koszt takiej puszki to sto osiemdziesiąt złotych, więc zacznijmy nasz opening. Na początku musimy tutaj miejsce zrobić. Joan Garcia, bazówki na razie. Dani Olmo, Alexia Putellas, nie wiem, jak ona się nazywa do końca. Lewandowski, Gavi. Ja jestem ogromnym fanem Barcelony, dlatego też kupiłem tą puszkę. Potem mamy Suareza, następnie tego chłopaka nie znam, ale to jest karta rookie. Ja go jeden raz tylko widziałem, mam nadzieję, że będzie dużo kosztował. Potem Rafinha. Potem Rafinha jeszcze na takiej karcie. Dużo bazówek. Potem kolejny zawodnik rookie. No nie znam tych zawodników młodych Barcy za dobrze. Potem Pedri. Następnie Thierry Henry jeszcze na tej takiej karcie, co wcześniej zdobyliśmy Rafinha. Potem Araujo. Następnie Dani Rodriguez. Potem mamy Yamala na tej karcie. Potem Roniego Bardghjiego, jego już widziałem akurat. Potem Ferran Torres. Potem mamy Lewandowskiego, też na tej ładnej karcie. Potem Juli Ferran Fernandez. Następnie Koundé. Ronaldinho, naprawdę dużo tych bazówek, ale mówię, ja kolekcjonuję, ja lubię takie bazówki bardzo, jakieś z Barcelony czy coś. Potem mamy Fermina. Mnie ciekawe, jakie będą dwie karty z limitem. Następnie De Jong, już tam widziałem coś niestety. Potem De Jong, Iniesta, Kubasri, Balde. Mam nadzieję, że coś tam dobrego będzie, bo coś tam się świeci. Xavi będę teraz tak dorobić, żeby nie zdradzić, kto jest za bardzo, albo inaczej. Tak o, Rashford. Tu jest Messi. Bardzo chciałem jego kartę jakąś zdobyć. No i mam w takiej wersji. Następnie kartę specjalnej to jest Gold Vault, jeśli się... Tak, Lamine Yamal, bardzo ładna karta. Mi się bardzo podoba. Następnie jest no, Alexia Putellas. Ja wolę te karty jednak ym, piłkarzy takich Barcelony z drużyny męskiej. A ten Yamal bardzo ładnie się świeci, tak samo jak Alexia Putellas. I jeszcze ostatnia karta Gold Vault i zobaczymy, co tutaj trafimy. I to jest Neymar. O, bardzo dobrze. No i teraz mamy kartę z limitem. Lamine Yamal.
Do trzystu pięćdziesięciu. No, limit wysoki, ale w miarę, do, ale według mnie dobry zawodnik. No i jeszcze jedna karta nam została. I musimy zobaczyć, co to jest. To jest Messi. Messi na karcie do trzystu siedemdziesięciu pięciu. No, myślałem, że będą gorsze trafy. Tutaj dwie, dwóch młodych piłkarzy. Już teraz Messi to nie, ale na tej karcie jest młody. No i dwóch zawodników, których chciałem trafić. Jeden z limitem do trzystu pięćdziesięciu, a drugi do trzystu siedemdziesięciu pięciu. Karty mi się bardzo ład-, bardzo ładne są. Z tyłu też ten Messi ładny, tak samo jak Yamal. No, myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc, bo tak myślałem po prostu. A jednak karty w miarę dobre. Yy, więc yy, puszkę oceniam od jeden do dziesięciu na osiem. Dajcie znać w komentarzach, czy yy, chcielibyś, chcielibyście dłuższe filmy, takie jak ten. No i co? Do usłyszenia. Cześć!